Cześć.
Witajcie kochani w nowym filmie. Dzisiaj film będzie z Kardameny, ponieważ właśnie tam jedziemy. Umówiliśmy się ze znajomymi i właśnie e, oni dość często spędzali zeszłoroczne lato w Kardamenie, a my właściwie szczerze nigdy. Ja nigdy nie byłam na plaży w Kardamenie, bo jakoś tak nie po drodze, naprawdę Kardamena jest jakieś czterdzieści minut drogi od centrum Kos i no i tak jakoś no nie było nam po drodze, wiecie, woleliśmy na przykład pojechać na, nie wiem, na Kefalos, ogólnie na, w tamte rejony. Jesteśmy też bardzo ciekawi, jak wygląda ogólnie Kardamena, bo Kardamena, dla tych z Was, co nie wiedzą, to jest takie, taka miejscowość tutaj na południu wyspy. Jak już powiedziałam, około czterdzieści minut od, od Kos, od miasta Kos. Taka też można powiedzieć bardziej turystyczna miejscowość. Znajduje się tam mnóstwo hoteli, tawern, właśnie yy, mają też swój port piękny. Dzisiaj jest piątego lipca i też właśnie ciekawi nas, jak, yy, jak Kardamena jest przygotowana i ogólnie czy jest otwarta na właśnie turystów. Z tego, co teraz widzimy, słuchajcie, mnóstwo autobusów z turystami właśnie nas mija, jadą z lotniska, także właśnie no to są też jedni z pierwszych turystów tutaj. Witamy, witamy, kalos irsate, witamy na, <laughs> na wyspie Kos. I słuchajcie, no jesteśmy ciekawi po prostu, zobaczymy, co się tam dzieje. Troszeczkę pokręcimy, ale główny cel to jest po prostu pojechać na plażę. Także zostańcie z nami i zapraszamy Was na tego vloga. Dio, chcesz coś powiedzieć? Mów!
Także tego.
No nie no, mów coś! Nigdy nic nie mówisz! No, powiedz, powiedz fajnie.
Fajne, tak.
Do you like Kardamena?
Kardamena, eh? It's okay.
Are you curious?
Yes, I'm curious to see what we're gonna find out there now.
Dobra, już nie będę Dio męczyć, bo on jest tutaj skupiony na prowadzeniu. Dzisiaj jest niedziela i trochę jest... Wszyscy jadą w okolice e, Kefalos, słuchajcie, właśnie na plaży i to tak właśnie wygląda. Dobra, no to co, to zostańcie z nami i widzimy się za chwilę. Dobra, dojechaliśmy. Tutaj jest taki ogromny parking między tymi hotelami Kleopatra, tak jak widzicie. No i zabieramy rzeczy i znajomi napisali, że gdzieś tutaj są, także e, idziemy ich znaleźć. Ale jest gorąco. Wyszliśmy teraz z auta z klimą i po prostu masakra. Dobra, i dzisiaj jesteśmy ubrani na czerwono. Tak wyszło.
Jesteśmy w kawiarni, przyszliśmy coś zjeść yy, i zobaczcie, jaki mamy piękny widok. Jesteśmy na pierwszym piętrze. Tutaj, tutaj gdzieś obok Dio widzicie nazwę tej e, kawiarni.
Very nice here. Very nice view, very peaceful. The sea is wonderful, very, very warm.
Mm. Jest naprawdę bardzo gorąco, zero wiatru. Jesteśmy sami, we are only us here.
Only we are here.
No. Także będziemy sobie teraz jedli, pokażemy wam za chwileczkę, co zamówiliśmy. Ja dziś na słodko.
Εγώ θα ήθελα ένα χάμπουργκερ κλασικό με τυρί
Ωραία. Ωραία. Ένα κλασικό μπέργκερ με τυρί. Ωραία.
και το ξεχωριστό που θέλει η Αλεξάνδρα είναι μία βάφλα με άσπρη σοκολάτα.
Wafla με άσπρη σοκολάτα. <laughs> Έχετε.
Έχουμε εννοείται.
Και φρέντο espresso μέτριο παρακαλώ.
Ωραία, με λευκή σοκολάτα.
Τι άλλο θέλεις στη ζωή σου;
Ε, έχουμε φράουλα αν θέλετε, παγωτό.
Όχι, όχι, μόνο, μόνο, ναι.
Όχι, ωραία, λευκή σοκολάτα. Πολύ ωραία. Και ένα φρέντο εσπρέσο.
Μέτριο.
Μέτριο, πολύ ωραία.
Ευχαριστώ πολύ.
Okay, we are in uh, Kardamena beach. We came for swimming with our friends here. We had uh, lunch earlier.
Oh.
Here is uh, very nice, very beautiful. Uh, it is now, it's almost seven o'clock, but you can still see a few people.
Yes.
You can see maybe some people at the back there. And I think we're gonna stay a little bit longer.
Za nami, za nami właśnie są hotele, e, tam są właśnie piękne góry.
A little.
Ogólnie to jest bardzo fajna plaża, żeby właśnie przyjść z rodziną, z dziećmi, bo jest naprawdę bardzo płytko, piaszczyście. Powiem wam, że piękne plaże mają tutaj w Kardamenie. To tak, to teraz przyznaję ludziom rację, ci co tutaj przychodzą i właśnie e, pływają i ja się zawsze dziwiłam, dlaczego tak daleko jeżdżą. Teraz już wiem dlaczego, są piękne plaże. No, jeszcze zabierzemy was w jedno miejsce, bo powoli się zbieramy i jedziemy teraz do Pili, do takiej wioski. No i zobaczycie, co tam będziemy robić, bo jedziemy tam w pewnym celu, ale to powiemy wam za chwilę.
Αεροπλάνο, αεροπλάνο.
Welcome, welcome, wszyscy welcome! Samolot leci, nie wiem, czy to zobaczycie. Turyści przylatują. Witamy, witamy na Kos. Przylatujcie. O, zgubiło mi fokus. Ale widzicie ten samolot, o proszę, tutaj leci. Welcome.
Okay, we are in Pili, and now it is a famous uh, spring here with uh, very clear, good, healthy water. And we came to take a little bit water to drink.
Tak, także jesteśmy w Pili, idziemy. Prawie zachód słońca, jest jeszcze taki upał. Zobaczcie, ile butelek e, znajoma ma. Oni regularnie tutaj przychodzą. Proszę bardzo. Magiczne źródełko. Tak jak widzicie, z różnych stron tutaj właśnie woda leci. Ja pamiętam, kiedyś tu z babcią przyjechaliśmy. To też ledwo co schodziła po tych schodach, ale dzieciaki już mają frajdę, już tutaj nalewają wodę. Ona jest zdatna do picia, także <laughs> już sobie dzieciaki napełniły butelki z wodą. Ona jest czysta, ta woda, właśnie zdatna do picia. Także jakbyście kiedyś byli nawet na Kos, to możecie tutaj przyjechać i ten... I się po prostu napoić. Spójrzcie i z tej strony, z każdej strony. Może mi się uda napić. O, jaka zimna. Mmm, ale orzeźwiająca. Brawo, Dio. My też bierzemy. Ale fajnie. Mm. A, fajna, zimna, orzeźwiająca. Proszę bardzo, buteleczki. Dio najpierw opłukuje. Akurat teraz biorą dla rybek, bo mają akwarium i właśnie nalewają wodę dla rybek, żeby rybki miały czystą wodę. Ale czad, Dio, nie?
Tak, fajnie.
Fajnie.
And it's very uh, cool, and in uh, the winter you feel that it's warmer than outside temperature.
Exactly. A, teraz możecie dokładnie zobaczyć, jak zimna jest ta woda, bo właśnie widać na butelce. Mega. Czysta woda do picia. Hmm.
Κάτσε να πάω εγώ αυτά.
Słuchajcie, przychodzą tu lokalsi, właśnie pani przyszła, widzicie za mną, i niesie butlę z wodą i przychodzą sobie Lokalni do źródełka i sobie nalewają. Mamy trochę dalej, bo Pili jest kawałek od Kos. I właśnie zapytaliśmy tutaj lokalnych, bo to jest taka tawerna, siedzą sobie i zapytaliśmy się ich właśnie o, e, o tą zasadę, kiedy dziewczynka, kiedy chłopiec. Ja, tutaj, gdzie teraz jesteśmy, jak się napijecie, tu będzie chłopak, ale trzeba jeszcze trzy razy iść wokoło.
Ne. Tu chłopaki? Chłopak tutaj. No pije, pije tutaj.
<laughs> Ja idę z drugiej strony napić, ja chcę dziewczynkę.
Nie, tutaj.
A z drugiej strony <laughs> ja idę do dziewczynki, chodź. Telokorici.
Nie. Pije tutaj.
A tutaj, słuchajcie, właśnie z tej strony, jak się napije, napije kobieta, to będzie dziewczynka.
On this side.
Ja już stąd piłam tak w ogóle, ale jeszcze trzeba iść trzy razy wokoło.
Yeah, really, it's, uh, it's making uh, yeah, better from the other side.
Agoraki Felis.
I drink from this side.
I drink from both. Ja w sumie wypiłam z obu stron i słuchajcie, nie wiem, będą bliźniaki, dziewczynka i chłopak. Także tak jak widzicie, za nami idzie ta woda w podziemia i właśnie tutaj, Dio, pokaż, tutaj właśnie e, nawadnia tutejszą roślinność. Tu jest taki kanał jakby, można powiedzieć. Nie wiem, czy to widać, Dio.
No. Beautiful.
Jeszcze mamy, jeszcze mamy piękny zachód słońca. O, teraz widać, jak na nas właśnie...
If you turn the sunset, probably they will not see anything.
Ale widać po naszych y, twarzach, cerach, że piękny zachód. Jeszcze tylko wam tutaj wyjaśnię, właśnie tutaj są te źródła i tutaj to się nazywa, i tu jest napisane i Palia Pigi, czyli Old Water Spring, tak jak jest napisane. I z tyłu jest jeszcze tawerna, w której możecie sobie coś zjeść, napić się czegoś. Także znajdujemy się w wio- we wiosce Pili. Chyba już o tym wspominałam właśnie wcześniej.
So now we are heading home. It's uh, almost uh, eight o'clock. Yes?
Wracamy z zachodem słońca.
It was a wonderful day here on Kos.
Tak, chciałam, chciałam to powiedzieć, to był super dzień. Także kończymy tego vloga. Fajnie, że jesteście ciągle z nami, fajnie, że nas motywujecie. No ogólnie, w ogóle fajnie, że jesteście. My będziemy kręcić dalej. Także do zobaczenia, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!
Bye.